Żyjmy coraz lepiej po raz 519.
No i chciałabym się odnieść do tego wierszyka, bo wierszyk wydaje się taki, no cóż, prosty, dziecinny, a to jest tak naprawdę bardzo, bardzo poważna życiowa prawda.
Witamy w kolejnym odcinku podcastu Żyjmy coraz lepiej, tworzonego przez Iwonę Majewską-Opiełkę i Tomka Kniata. Podcastu z dobrymi intencjami i pozytywną energią, ale także z rzetelną wiedzą i olbrzymim doświadczeniem we wspieraniu rozwoju osobistego. Chodzi nam o to, aby ludziom żyło się coraz lepiej, aby byli coraz bardziej spełnieni, radośni i szczęśliwi. A że sposobów na spełnione życie jest tyle, ile nas, więc każdy musi znaleźć ten swój.
Dzień dobry, kochani, piątek, a zatem wiadomo co. Dzisiaj bardzo znane w moich czasach powiedzenie, które zresztą jest fragmentem wiersza Juliana Tuwima, które w moim dzieciństwie, w czasach, kiedy ja byłam młoda, czy kiedy byłam nawet dzieckiem, no często się powtarzało. Ja sama często słyszałam od mojej babci, żeby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała. Kiedy coś się wydarzyło, kiedy coś się stało. Oczywiście no, zaraz tam działała, przytulała mnie, bandażowała, czy przyklejała plaster na kolano, które się w wyniku tegoż mojego skakania no, rozbiło czy starło. Ale właśnie słyszałam taki tekst. No, dopóki tego wierszyka nie poznałam sama, dopóki nie znalazłam go i nie znalazłam jego drugiej części, no to nic nie odpowiadałam. Ale jak już znalazłam, jak już poznałam ten wierszyk w całości, żeby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała, prawda? Ale gdyby nie skakała, to by smutne życie miała, prawda? Zatem kiedy babcia, bo najczęściej to była babcia, znowu wychodziła z tym swoim tekstem o kózce, no to wtedy właśnie mówiłam, ale gdyby nie skakała, to by smutne życie miała. No i chciałabym się odnieść do tego wierszyka, bo wierszyk wydaje się taki, no cóż, prosty, dziecinny, a to jest tak naprawdę bardzo, bardzo poważna życiowa prawda. Bo z jednej strony tak, wszelkiego rodzaju rzeczy związane z podejmowaniem ryzyka, no zarówno takiego w wymiarze fizycznym, jak i ryzyka psychologicznego, ryzyka psychicznego, ryzyka czasem związanego z zainwestowaniem pieniędzy, ale czasami właściwie związanego wyłącznie z tym, że możemy narazić się swoim zachowaniem, swoimi wyborami, czy jakąś inną formą tego, co robimy w życiu. No, na przykład na krytykę, na ostracyzm społeczny, na wyrzucenie z jakiegoś grona, z jakiejś grupy, wykluczenie z tej grupy. A to przecież nie są rzeczy miłe, to nie są rzeczy przyjemne. Można powiedzieć tutaj o ryzyku, no bo jeśli w konsekwencji naszych działań opartych o nasze marzenia, o nasze pragnienia, czy o to właśnie, żeby to nasze życie było bogatsze, ciekawsze, taka rzecz będzie miała miejsce, no to jest to rodzaj straty, a skoro jest to rodzaj straty, no to jest to rodzaj ryzyka. Czyli najpierw chciałabym się zająć tą pierwszą częścią, ale w zasadzie w kontekście tej drugiej. Powiem szczerze, że ja sama osobiście nie jestem zwolenniczką poszukiwania ryzyka, tak? Bo w moim odczuciu czym innym jest życie w zgodzie z tym, co lubimy, w zgodzie z naszym sercem, życie aktywne również w wymiarze fizycznym, w wymiarze ruchu i tego rodzaju przygody, to jest troszeczkę co innego, a troszeczkę co innego jest takie świadome szukanie tego ryzyka, świadome podejmowanie takich działań, które są bardzo niebezpieczne. To trzeba pewnej grupy ludzi i są tacy ludzie, oczywiście jest ich bardzo dużo. Ostatnio słyszałam nawet, że kiedy Amundsen ogłosił, że poszukuje ludzi na swoją wyprawę, to tak naprawdę napisał, że będzie ona raczej niebezpieczna, że nie wiadomo, czy ludzie wrócą z tej wyprawy, że będzie tam mnóstwo trudów. Właściwie nie napisał o niczym fajnym. No, napisał owszem, że jeśli się uda, to dokonają czegoś dobrego, czegoś wielkiego. Ale i tych ludzi chętnych bardzo się dużo zgłosiło. No, dziś też mamy ludzi, którzy skaczą na bungee, którzy skaczą tam z podstawy, jak to się mówi, w różnych takich, są w takich sytuacjach. No bo to lubią i poszukują tego, czyli poszukują specjalnie ryzyka. Można byłoby powiedzieć, że w stosunku do nich to, żeby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała, jeśli dzieje się coś nie najlepszego. No akurat bardzo to powiedzenie pasuje. Ale niezależnie od tego, normalne formy życia, normalne formy sportu, takiego na własny użytek, czy to bieganie, no te moje właśnie kolana obtarte to były najczęściej wynikiem Biegania, jazdy na łyżwach, czy zabawy w dwa ognie na przykład. Czyli to były takie rzeczy bardzo przyjemne, bardzo, bardzo dobre zresztą w ogóle dla dziecka i dla jego rozwoju. Natomiast ta cała inna gama tutaj z tym związana, jazda na rowerze, no, narty, szereg różnych rzeczy, no, łączy się z ryzykiem jakimś, wiemy o tym, ale jest on też właśnie formą uprzyjemnienia życia i warto jest tego typu rzeczy robić, warto jest takie rzeczy podejmować, jeśli podejmować się takich rzeczy, jeśli oczywiście to czujemy, jeśli to jest oczywiście nasza bajka, jeżeli to jest oczywiście coś naszego. Bo są ludzie, którzy, i ja sama należę do takich osób, którzy bardzo mają podniesioną jakby, nie wiem, wysoką poprzeczkę związaną z tym takim ryzykiem życia i niekoniecznie lubią te zajęcia, niekoniecznie lubią takie rzeczy. Ja na przykład nie przepadam za jazdą na nartach. Dla mnie to jest za szybkie i jakby za mało mimo wszystko kontroli i na pewno nigdy nie skakałabym na bungee, bo tutaj to jest dla mnie to ryzyko za duże, czyli ocena tego mojego osobistego ryzyka i chciałam zaznaczyć, że każdy ma do tego prawo i ani nie należy nikogo tutaj specjalnie namawiać do tego, ani nie warto nikogo specjalnie namawiać. No, namawianie mojego męża do tego, żebym jednak spróbowała, skończyło się właśnie nie najlepiej z tymi nartami. I na dodatek ta kózka właściwie sama nie chciała skakać, <laughs> mimo że zrobiła sobie krzywdę, ale nie chciała sama skakać, tylko no uległa, tak? Uległa prośbom. Dziś na pewno nigdy bym tego nie zrobiła, ale wtedy miałam 30 lat. I to jest, i z tego właśnie bierze się to, że potem no, czasami się cierpi. I na dodatek nie była to dla mnie żadna przyjemność, tak? Bo to jest coś, czego ja nie lubię. Natomiast no, jeśli ktoś to lubi, to osobiście uważam, że warto jest, i to jest bardzo istotne, zachowywać wszelkie formy bezpieczeństwa, wszelkie formy ostrożności. My już o tym wszystkim wiemy. Chodzi po prostu o to, żeby ta kózka czerpała przyjemność ze swojego życia, ale żeby nie było w tym brawury. Są kaski, których warto korzystać, jeżdżąc na nartach. Bardzo często niestety jest tak, że gdyby ten kask był, być może uratowałby życie i często jest tak, że kask to życie ratuje i zdrowie ratuje. Więc jest to bardzo ważne, żeby pamiętać o wszelkiego rodzaju takich ochronach. To nie jest wstyd, to nie jest ujma, to nie jest też wcale mniejsza przyjemność prawdopodobnie, kiedy korzysta się właśnie z tych takich tarczy wszelkiego rodzaju, które to ryzyko zmniejszają. I na poziomie takiego fizycznego ryzyka, tak jak mówię, jest to dość łatwe i warto jest tego typu rzeczy robić, bo to ryzyko powinno być w ogóle pod kontrolą. Ryzyko w ogóle w życiu powinno być pod kontrolą. Tak samo jest z tymi psychicznymi wszelkiego rodzaju zachowaniami, z tymi doznaniami, z tymi chęciami naszymi, z tym, co chcemy zrobić w tym życiu. No ale chcielibyśmy uniknąć jakiegoś ryzyka. Tutaj to ryzyko też może być pod kontrolą, dlatego że na przykład można się przygotować do pewnych rzeczy dobrze. Można wyjaśnić pewne rzeczy różnym osobom, ludziom, którzy nie rozumieją na przykład naszych działań, nie rozumieją naszej chęci, nie rozumieją naszej potrzeby robienia pewnych rzeczy. Myślę tutaj o ewentualnym, no właśnie takim wykluczeniu nas z jakiejś grupy. Czy można zadbać o nasze cechy charakteru w taki sposób, żebyśmy, czy kompetencje pewne, żebyśmy mieli większą pewność, że będziemy pewne rzeczy, które chcemy wykonywać po to, żeby nasze życie było właśnie czy to weselsze, czy lepsze, żeby nie było smutne. No, możemy po prostu włożyć w to więcej wysiłku, żeby się tego nauczyć, czy opanować, tak jak mówię, lepiej charakter, poczucie własnej wartości na przykład, czy jakieś kompetencje związane z komunikacją, kompetencje związane z przemówieniami na przykład publicznymi, czy z jakimikolwiek innymi działaniami, które chcemy podjąć, śpiewanie, granie na instrumencie i tak dalej, i tak dalej. Bowiem wtedy, kiedy wystąpimy, kiedy jednak wyjdziemy, kiedy jednak zrobimy coś, no to większa jest szansa na to, że to zostanie przyjęte pozytywnie, czyli jakby nie będzie tego ryzyka odrzucenia, oceny, tego, czego ludzie bardzo często się właśnie boją. A dodatkowo ta nasza przyjemność wykonywania tej czynności będzie większa, dlatego że jeżeli się coś potrafi robić, no to jasna sprawa, że daje to większą przyjemność. Czyli takie zabawne powiedzenie, żeby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała. Czy cały ten wierszyk Juliana Tuwima jest tak naprawdę pewną prawdą o ryzyku, pewną prawdą o tym, że tak, tak jest, jeśli się żyje, jeżeli się podejmuje różnego rodzaju działania, jeżeli się chce, żeby to życie było pełne, jeżeli chce się, żeby to życie było wartościowe, to tak, istnieje ryzyko. Istnieje ryzyko złamania nóżki, zarówno dosłownie, jak i w przenośni.
Ale gdybyśmy tego nie robili, gdybyśmy tego nie podejmowali, gdybyśmy nie podejmowali tych działań, nasze życie nie byłoby pełne, a nawet dodatkowo, może nie rozwijalibyśmy potencjału, nie rozwijalibyśmy tego, co jest w nas na jakiś temat i co właśnie chce, prosi nas o to, żeby to rozwinąć. Innym takim powiedzeniem, uzupełniającym to, tylko już takim stwierdzającym właściwie w sposób bardzo oczywisty, o co chodzi, to jest powiedzenie, że statki najbezpieczniejsze są w porcie. Ale przecież nie po to są budowane, przecież nie o to chodzi. Statki są po to, żeby pływać. Jednakże w tym wszystkim, kochani, tak jak powiedziałam, ocena ryzyka, branie pod uwagę tego ryzyka ma sens i wszędzie tam, gdzie można je zabezpieczyć, gdzie można zrobić coś, żeby mieć pewność, że niekoniecznie wyjdziemy z tego w jakikolwiek sposób poturbowani, ale będziemy właśnie tylko zadowoleni, ma głęboki sens. Ta kózka i to skakanie tej kózki, cały ten wierszyk, myślę, że dobry jest również dla rodziców, bo bardzo często jest tak, że rodzice właśnie bardzo dbają o to, żeby te ich dzieci nie złamały sobie tej nóżki. Oczywiście, że to jest nic dobrego, kiedy dzieci łamią nogę, dosłownie, czy kiedy dzieją im się jakieś drobne rzeczy, jakieś skaleczenia, czy czasem również niestety rzeczy poważniejsze. I jednak mimo wszystko, mimo tej świadomości, ucząc dzieci jakby znowu tego, aby umiały ochronić się od niepotrzebnego ryzyka, musimy pozwalać im żyć, musimy pozwalać im robić pewne rzeczy, musimy pozwalać im cieszyć się z tego życia w pełni. I dotyczy to różnych rzeczy. Warto jest o tym wiedzieć. Mamy, bo to mamy szczególnie mają taką troskliwą postawę. Mamy muszą pozwalać tym dzieciom, tym statkom wypływać z tych portów. To też jest takie ważne dla tej drugiej strony, dla tej strony, która patrzy na poczynania tej kózki. Trzeba to zrozumieć. I nie tylko mamy mają taką postawę. Często taką postawę ma partner, partnerka w związku, rodzice dorosłych już dzieci. Trzeba pamiętać o tym, że kózka ma prawo do swojego skakania, że kózka ma prawo decydować o tym, jakie działania chce podejmować, żeby jej życie było piękniejsze. Wszystko, co możemy zrobić, to tak jak mówię, uczulać na kontrolę tego ryzyka, na zmniejszenie tego ryzyka, ale wypuszczać jej, choć nawet czasem tak, czujemy jakiś niepokój, mamy czasem jakieś obawy, No bo kochamy, chcemy dla nich wszystkiego najlepszego, ale pamiętajmy, że to wszystko najlepsze to także właśnie to skakanie w życiu. I cóż, tak sobie radzimy z tymi naszymi uczuciami w tym momencie, żeby te nasze kózki nawet o tym nie wiedziały. Dziękuję bardzo, kochani.
I to wszystko na dzisiaj. Podcast Żyjmy Coraz Lepiej jest stworzony w Toronto przez Iwonę Majewską-Opiełkę i Tomka Kniata. 6 razy w tygodniu przygotowujemy dla Was nowy, ciekawy odcinek. Jeżeli lubisz nas słuchać, to prosimy o reakcję. Polub nas, skomentuj, tak jakbyśmy sobie po prostu rozmawiali. Zapraszamy do darmowej subskrypcji. Jesteśmy dostępni na każdej platformie, gdzie można słuchać podcastów. Wystarczy nas tam poszukać. A po więcej informacji zapraszamy na stronę www.majewska-opielka.pl. Jesteśmy też na Facebooku i na Instagramie. Jeżeli uważasz, że nasze podcasty pomagają Ci w Twojej drodze do jeszcze lepszego życia, to proszę, przedstaw nas swoim przyjaciołom. Do usłyszenia.